Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.
Centrum Edukacji Obywatelskiej w Warszawie organizuje ogólnopolski projekt Młodzi Głosują. Zawsze uczniowie z Kutnowskiego Dąbrowszczaka biorą w nim czynny udział. Stąd też w poniedziałek szkolny korytarz w pierwszym liceum ogólnokształcącym zamienił się w komisję wyborczą. Uczniowie z nauczycielami zorganizowali bowiem prawybory.
Uważam, że to jest bardzo dobry projekt. Młodzież licealna może, mimo tego, że jeszcze nie posiada prawa wyborczego, może zagłosować i tak w naszej szkole i dać upust swoim przekonaniom, tym sprawom, w które po prostu wierzą, które są dla nich ważne, oddać ten głos i zamanifestować swoje zdanie. Ja myślę tak, ktoś myśli inaczej. Myślę, że to jest bardzo fajny projekt, bo nie musimy czekać do tego 18 roku życia.
I teraz możemy pokazać naszym uczniom, naszym kolegom, że warto chodzić na wybory, ponieważ zostaniemy wysłuchani i że to my mamy tak naprawdę największy wkład w to, co się dzieje w naszym państwie i że nasze wybory determinują to, kto nami rządzi.
Frekwencja zawsze jest duża. Co ciekawe, młodzież nieco inaczej rozkłada swoje sympatie wyborcze. Zawsze się one troszeczkę radykalizują. Wygrywają nie te partie z mainstreamu, które są liderami ogólnopolskimi. Zwykle jest to Korwin. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Wyniki będą już jutro. Zapraszam do śledzenia i za każdym razem zapraszamy do Liceum Dąbrowskiego. Zawsze projekt Młodzi Głosują u nas się odbywa.
Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno.